Cześć, z tej strony Mateusz Gawełczyk, witam Cię w kolejnym odcinku serii filmów, w których pokazuję, jak w prosty sposób przygotować alternatywne przekąski na trening zamiast żeli czy batonów energetycznych. Jak w 90% moich filmów dzisiaj również będzie przepis na rice cake'i, ale przyznam, że rice cake'i takie, których ja jeszcze nigdzie nie widziałem, a będą to rice cake'i z galaretką. Ostatnio widziałem produkt Beta Fuel firmy Science in Sport. Właśnie coś w połączeniu żela z batonem, czy w zasadzie żelków z batonem energetycznym. I wydaje mi się, że coś podobnego chciałbym kiedyś zrobić. To będzie pierwszy krok do tego, żeby zobaczyć, jak ten ryż będzie współpracował z galaretką, a więc to będą rice cake'i z wiśniową galaretką. Co więcej, ryż również będzie o smaku wiśniowym, a do tego użyję produktu Cherry Active, czyli sok z cierpkiej wiśni. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszych rice cake'ów będziemy potrzebowali standardowo szklanka ryżu, galaretka wiśniowa. Ja, jak widzisz, część galaretki już mam zrobioną. W zasadzie dwie galaretki rozpuściłem we wrzątku, to wszystko wymieszałem, część przelałem do pojemnika wyłożonego folią z papierem do pieczenia. Ta część już wylądowała wcześniej w lodówce, stężała, dlatego mogę już na nią spokojnie wyłożyć masę. Pozostałe dwie części są osobno. Ta część pójdzie jako warstwa górna, ta część pójdzie już do gotowego ryżu. No i do tego oczywiście sól i cukier. Zaczynamy od tego, że szklankę ryżu umieszczamy w garnku do gotowania ryżu. Ja ostatnio nabyłem garnek specjalny, więc zobaczymy, jak będzie się spisywał. Dodam półtorej filiżanki ryżu ze względu na to, że pójdzie tutaj jeszcze galaretka, więc ona też ma jeszcze konsystencję płynną. Nie chciałbym, żeby ta konsystencja nam się nie udała. Do tego 4 łyżeczki cukru, trochę soli.
No i teraz to musimy ugotować, a następnie będziemy działali dalej z galaretką. Zapomniałbym jeszcze o naszym specjalnym dodatku, czyli soku z cierpkiej wiśni. Myślę, że tutaj będziemy potrzebowali 3 łyżki. I teraz gotujemy. Ryż jest gotowy, więc teraz możemy połączyć wszystkie składniki. Po całkowitym wymieszaniu zostawiamy do wystudzenia, a następnie będziemy przekładali do reszty galaretki. Masa już lekko stężała, jest już chłodna, więc możemy ją przelać do pojemnika. I teraz to umieszczamy w lodówce i jak stężeje, pozostaje nam wyłożyć ostatnią warstwę. Tak wcześniej przygotowana masa do rice cake'ów, gdzie najpierw mamy galaretkę, potem mamy tą masę z ryżem i teraz na górę druga część galaretki. Wystarczy to już tylko wylać i taką formę pozostawić już do ostatecznego zastygnięcia. Kroimy i nasze rice cake'i są gotowe. Cała masa spędziła noc w lodówce, więc sam jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Myślę, że są to pierwsze rice cake'i z galaretką. Zobaczymy, jak nam to wyszło. Najpierw odetnę te części, które mogły się przykleić. No, przyznam, że wygląda interesująco. Zobaczymy, czy uda nam się to bez problemu pokroić.
Jedna część z głowy. Myślę, że 6 kawałków będzie ok. Sam jestem ciekawy. Nie no, jest sztos. Duże kawałki, nie wiem czy nie za duże. Trzeba przeliczyć makro, zobaczyć, jak to będzie ostatecznie wyglądało. Ale efekt bardzo mi się podoba. No i co, tak przygotowane rice cake'i pozostaje już tylko zapakować standardowo w folię z papierem do pieczenia, zapakować do kieszeni tylnej na plecach i cieszyć się ciekawą formą rice cake'a podczas jazdy na rowerze.
Jak widzisz, eksperymentowanie w kuchni może być ciekawe. Sam do końca nie wiedziałem, co mi z tego wyjdzie, jak do końca przygotować te rice cake'i. Pewnie w przyszłości wprowadzę pewne modyfikacje, natomiast nie wiem jeszcze, w którą stronę będzie to szło. Zobaczymy. Natomiast zachęcam Cię do spróbowania tych rice cake'ów. Moim zdaniem wyszły całkiem ciekawe. No i zobaczymy, w którą stronę zabrnę dalej z tymi przepisami. Być może uda mi się zrobić coś, co będzie bardzo zbliżone do tego, co widziałem w firmie SIS. Zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć, trzymaj się i do zobaczenia. Cześć!